Witajcie, z tej strony Leon, dzisiaj gramy w Minecrafta. E, I tak, gramy oczywiście w Minecrafta. Jak, tak jak w ostatnim odcinku, oczywiście dzisiaj spróbujemy ogarnąć sobie e, tutaj tą, tą, tą jaskinię, co tutaj była. Zobaczcie, tu. Ten duży kanion. Tam na dole. Spróbujemy to sobie ogarnąć. E, no i odbudować całą wioskę, po to, żeby tutaj nikt tam nie wszedł, taki nieprzyjaciel, nie? Więc dobra. O, oczywiście nie zapomnijcie o subskrybowaniu kanału z lajkiem, z dzwoneczkiem. No i co? My zaczynamy. No, ten kaktus. Czekajcie, bo kaktus mi bije. Hop, hop. Tutaj będzie podwójna obrona. Wiecie, tutaj nie mogę. Dobra. Tutaj będzie taka mini podwójna obrona. Tak, żeby jakby coś tutaj nic tam nie weszło. Dobra, hop, hop. Dobra, więc tak. Lecimy do kopalni. E, najpierw musimy skądś wziąć żelazo. Dobra. Zapomniałem. Czekajcie. Gdzie jest pan Janusz? Nie ma Janusza? Co? Ty, nie ma Janusza. Myślałem, że go zrespili. Nie mamy też tarczy, bo musimy iść po żelazo. Dobra, chodź tu. P. Panie. On mówi tylko nie, nie. Well, patyczaki rób pochodnie. Okej, ile? dwadzieścia osiem myślę, że starczy. Okej, dobra, patrzcie. Żelazo. To jest. Dobra. Jep. Dobra. Kopiemy sobie tutaj tego kobla. I teraz będziemy się doby-, do-, dobudowywać. O, czekajcie, ja chciałem zrobić speed bridge'a. Ja nie potrafię przecież. Boże, jak ja w to dawno nie grałem. Klocki. Tak zwane. A tu jest dużo żelaza. Dobra, czemu ja tego nie wziąłem? Mam nadzieję, że tutaj nie będzie Wardena. O kurde, ale to jest duże. Dobra, więcej żelaza. Dobra. Na razie myślę, że... Oj. Jest całkiem gici. Creeper! Oh man! Siema.
Dobra. Nie było nic. Węgiel bierzemy. To jest węgiel? Co to jest? Tak, to jest węgiel. Uuu, dużo węgla. Ile mamy już? trzydzieści jeden. Dobra. No, halo. Uuu. Ty, to jest ten nowy blok? Ta, to ten nowy blok. O Boże, ale się przestraszyłem. Co, po co ja to tu dałem? O nie, jestem uwięziony. Okej, jest tu zombiak. Creeper. O, cicho bądź. Eee, jest zombiak, creeper i... No, i żelazo. Mamy żelazo. Czekajcie, to nam da jednego? Nie. Ty, mogę takiego kasztana rzucić na łeb? Nie działa. <laughs> No dobra. Czekajcie, bo ja tutaj mam za mało bloków. To są te takie nowe, to znaczy te taki inny kobl, nie? Siema. Co? To mi zadaje H P jak na to spadnę? O. Nie wiedziałem. A ty? Co robisz? Siema. Wezmę to. A co jeszcze? Bruk. No i to. Dobra, nie. Mm. Czekajcie, jedzenie. No tak. Zapomniałem totalnie o tym. Naprawdę? Nie ma tu nic? Nie ma chyba. Dobra, kopiemy. Tylko dwa żelaza. Gdzie on jest? Stachowski jest tam na dole? Uuu. Jest tu ten taki świecący gnojek. Jest tam drugi. Jest żelazo. Nice. Jest tu coś? Nie ma. Nie, creeper, creeper, creeper.
Dobra. Nie chcę tutaj być. Nara. Eee, czekajcie. What? Jakim cudem ja tam trafiłem? O, żelazo. Jezus, co to było? Boże święty. Ah. Moje uszy. Aha, noc się zrobiła. Siema. Zbywu. On żyje. Jakim cudem? Ty, moby się nie będą respiły? Jup, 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 jup. Szkielet? Nie mam tarczy. Drugi szkielet? Też nie mam tarczy. No dobra. Więc mamy te kloce takie ładne. Tutaj będzie farma tych klocy. Albo... Nie, nie mogę, nie mogę z tymi... E, gdzie to jest? Muzyka i dźwięk. E, pogoda. Dobra, dziękuję teraz. Od razu lepiej. No dobra. No, przesuń się. Idź, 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 idź. Dobrze ci tak. Y. O, Janusz się zrespił. Siema. <laughs> A ja jak mu spuszczę kloca na łeb, to on dostanie H P? O ty kurde! Nie! Zabij go! Dobra. Janusz, nie uratowałeś mnie. Ty zdrajco. Chociaż moja obrona się zdała. Boże, co ja zrobiłem? Dobra. Siema, siema. Czekajcie, mam